Witam Państwa w poniedziałek dwudziestego drugiego lutego. Przed nami ciekawy tydzień ze względu na wystąpienie Jerome'a Powella, które rozpocznie się jutro. Przed tym wydarzeniem oczywiście warto wiedzieć, jakie padały ostatnio kluczowe kwestie dotyczące ostatnich działań Rezerwy Federalnej. W piątek swoje przemówienie miał przedstawiciel oddziału nowojorskiego John Williams, który stwierdził, że rosnące rentowności obligacji amerykańskich to jest odpowiedź na pakiet pomocowy w Stanach Zjednoczonych oraz na szczepionki. I też dodał, że wzrost rentowności obligacji amerykańskich jak na razie nie jest powodem do obaw. No, sam jestem ciekawy, kiedy pojawi się ten moment, gdzie przedstawiciele Fedu zaczną z niepokojem patrzeć na rentowności, ponieważ wiemy o tym, że im większe będą te, wyższe te rentowności, tym rząd Stanów Zjednoczonych będzie miał coraz większe problemy ze spłatą tych zobowiązań. Więc jak na razie też temat inflacji nie budzi niepokoju wśród przedstawicieli Rezerwy Federalnej, natomiast jeżeli sobie spojrzymy na twarde dane, nie tylko mówi się o tym kolejnym pakiecie pomocowym jednego i dziewięciu biliona dolarów, który być może w tym tygodniu zostanie zatwierdzony przez przedstawicieli rządu Stanów Zjednoczonych, ale też jeżeli sobie sumujemy te wcześniejsze pakiety pomocowe, jeszcze ten ostatni, który został zatwierdzony w grudniu przez administrację Donalda Trumpa wielkości dziewięciuset milionów dolarów. Do tego jeszcze, jeżeli dodamy sobie kolejny pakiet, o którym w poprzednim tygodniu wspominałem, Washington Post jako pierwszy poinformował o tym potencjalnym pakiecie pomocowym wart nawet trzy biliony dolarów, to jeżeli sobie sumujemy, sumujemy te wszystkie kwoty, to wyjdzie nam kwota sześciokrotnie większa niż cały pakiet pomocowy z, ze strefy euro, z Unii Europejskiej dokładnie, więc to jest dużo większa kwota i na tej podstawie wiele banków inwestycyjnych zakłada, że przez te pakiety pomocowe w Stanach Zjednoczonych ożywienie gospodarcze będzie dwukrotnie silniejsze. A jeżeli sobie spojrzymy na przykład na tempo szczepień w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, no, oraz w Unii Europejskiej, w Stanach Zjednoczonych mniej więcej zostało już zaszczepione siedemnaście procent obywateli. W Wielkiej Brytanii to już jest jedna czwarta populacji, natomiast w Unii Europejskiej cały czas to jest poziom pięć procent. I to też jest właśnie wskaźnik, który mówi o tym, że prawdopodobnie w Wielkiej Brytanii I też w Stanach Zjednoczonych to ożywienie gospodarcze może być szybsze. I a propos właśnie Wielkiej Brytanii, dzisiaj Boris Johnson ma ogłosić kolejne informacje dotyczące zniesienia obostrzeń, więc to, te wszystkie informacje właśnie wpływają na to, że Stany Zjednoczone, jak i też Wielka Brytania mo- mogą być uznawane przez rynki jako kraje, gdzie tamto ożywienie gospodarcze będzie większe. Więc jak na razie tym kluczowym wydarzeniem w tym tygodniu moim zdaniem jest wystąpienie Jeroma Powella. Warto zwrócić uwagę właśnie na to, w jaki sposób będzie się odnosił do inflacji, jak i też innych kwestii związanych z pakietem pomocowym oraz z rentownością obligacji amerykańskich. Jeżeli chodzi o takie najnowsze rekomendacje banków inwestycyjnych, Goldman Sachs uważa, że ropa Brent w drugim kwartale bieżącego roku znajdzie się w okolicy siedemdziesięciu dolarów. W trzecim kwartale to ma być poziom nawet siedemdziesięciu pięciu dolarów, a powodami, którymi stoją za tym, że ropa ma dalej zyskiwać na wartości, jest to ograniczony eksport z Iranu, hedge przed inflacją, gdzie wiemy o tym, że surowce w takim otoczeniu inflacyjnym, bądź też jeszcze przed wybuchem inflacji, inflacji są, mogą być uważane jako zabezpieczenie przed inflacją oraz też kolejne pakiety pomocowe ze Stanów Zjednoczonych, więc te elementy wpływają na to, że Goldman Sachs rekomenduje to, że ropa będzie zyskiwała na wartości. Też wydaje mi się, że warto zerknąć na przykład na spółki, które są powiązane z całym, z całym przemysłem paliwowym, chociażby w Stanach Zjednoczonych. Warto zwrócić uwagę chociażby na ExxonMobil, bądź też na spółkę brytyjską B P, ponieważ tam, jeżeli okaże się, że ropa nadal będzie zyskiwała na wartości, to być może te spółki też zaczną zyskiwać. Jeżeli chodzi o ostatni raport C F T C odnośnie pozycji spekulacyjnych na eurodolarze, nic się nie zmieniło, natomiast na funcie brytyjskim przybyło kolejnych długich pozycji, tutaj o tysiąc kontraktów przybyło. Jeżeli chodzi o pozycje na jenie, tutaj również długie pozycje wzrosły, to warto na tą parę, na tą walutę warto zwracać uwagę w kontekście pary dolar-jena. Jeżeli chodzi o franka szwajcarskiego, tutaj również przybyło długich pozycji, natomiast krótkich pozycji przybyło na dolarze australijskim i tutaj podobnie na kanadyjskim. Natomiast jeżeli chodzi o rynek kryptowalut na Bitcoinie, tak naprawdę przez ostatni tydzień cały czas mieliśmy do czynienia z silnymi ruchami parabolicznymi, więc jak na razie tutaj ten trend wzrostowy jest, wydaje mi się, niezagrożony, nie widać tutaj jakichś większych spadków. Kolejna spółka kanadyjska która uruchomiła E T F na Bitcoina, zebrała w ostatnich dniach czterysta milionów dolarów. Być może nawet tej spółce uda się zebrać jeden miliard dolarów, więc popyt na bitcoiny cały czas jest naprawdę bardzo duży i biorąc pod uwagę to, że podaż jest bardzo ograniczona, to tylko może powodować to, że ceny mogą dalej iść w górę. Jeżeli chodzi o rentowność obligacji amerykańskich, tutaj cały czas mamy zachowany trend wzrostowy, więc ostatnie trzy dni to również kolejne wzrosty, więc wydaje mi się, że jeżeli dalej sytuacja tak będzie wyglądała, to w końcu Stany Zjednoczone, Rezerwa Federalna w szczególności, będzie musiała zwrócić uwagę na właśnie poziom rentowności. Jak na razie zbliżamy się do punktu wyjściowego z poziomu, kiedy doszło do wybicia dołem wcześniejszych poziomów w okolicy jeden przecinek pięć, więc wydaje mi się, że w krótkim terminie to jest taki najbliższy target, jeżeli chodzi o rentowność obligacji amerykańskich. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, ja bym tylko zwrócił uwagę na ostatnie dane, na dane najnowsze z gospodarki niemieckiej. O godzinie dziesiątej poznamy wskaźnik I F O. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze jak na razie mamy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego. Wchodzimy w ważną strefę, która może być potencjalnym poziomem wsparcia, więc no, warto zwrócić uwagę na dalsze zachowanie ceny, co się wydarzy powyżej jeden dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć, okolice okrągłego poziomu. Jeżeli górą wybijemy to, ten poziom, to być może dojdzie do ruchu wzrostowego, natomiast przy takim scenariuszu spadkowym niżej na pewno też bym zwrócił uwagę na potencjalne wsparcie w okolicy jeden dwadzieścia osiemdziesiąt sześć, a jeszcze niżej potencjalne wsparcie w okolicy jeden dwadzieścia pięćdziesiąt dwa. Więc to są takie miejsca, gdzie ja sam osobiście będę zwracał uwagę i też przede wszystkim na eurodolara bym zwrócił uwagę na to, co się wydarzy właśnie po godzinie czternastej trzydzieści. Jeżeli chodzi o U S D C A D, krótkoterminowo ze względu na spadki na indeksach amerykańskich obserwujemy odreagowanie, natomiast od góry pierwszy taki potencjalny opór moim zdaniem może być w okolicy jeden dwadzieścia sześć siedemdziesiąt, wyżej okolice jeden dwadzieścia sześć osiemdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, funt brytyjski dzisiaj podczas sesji azjatyckiej znowu osiągnął najwyższe poziomy od początku tego roku, zresztą od wielu miesięcy, ponieważ jeżeli sobie zerkniemy na interwał tygodniowy, jesteśmy najwyżej od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. No jak na razie wydaje mi się, że tutaj krótkoterminowo może ten ruch wzrostowy zachwiać sytuacja na amerykańskim dolarze, natomiast jeżeli sytuacja na amerykańskim dolarze będzie dość spokojna, to funt brytyjski nadal może zyskiwać ze względu na to, że ten postęp szczepień w Wielkiej Brytanii jest na dużo lepszych poziomach niż w Unii Europejskiej. Krótkoterminowe wsparcia moim zdaniem na funcie brytyjskim pierwsze w okolicy jeden trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt cztery, niżej okolice jeden trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie jak na razie ze względu na siłę amerykańskiego dolara obserwujemy odbicie.
Więc tak jak w poprzednim tygodniu zwracam uwagę na strefę pomiędzy sto sześć dwadzieścia a sto sześć, więc w tym tygodniu również będę zwracał uwagę na tą strefę, natomiast w tym tygodniu największym takim impulsem dla dolara jena może być właśnie wypowiedź Jeroma Powella, więc do jutra tak naprawdę no, moje podejście na dolar jenie będzie neutralne. Jeżeli chodzi o indeksy amerykańskie, tutaj mamy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego, więc wydaje mi się, że jak na razie inwestorzy w krótkim terminie czekają na decyzję w sprawie kolejnego pakietu pomocowego. Natomiast jeżeli dojdzie do kontynuacji ruchu spadkowego, na pewno zwrócę uwagę na potencjalne wsparcie na S and P pięćset pomiędzy trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt i też delikatnie niżej. Na Dow Jonesie sytuacja również jest zbliżona. Tutaj wydaje mi się, że warto sobie zerknąć na wyższy interwał. Jeżeli miałoby dojść do większej korekty, to na pewno zwrócę uwagę na poziomie w okolicy trzynaście tysięcy osiemset trzydzieści sześć. No i biorąc pod uwagę to, że Rezerwa Federalna nadal kontynuuje, kontynuuje luźną politykę monetarną, na horyzoncie widać kolejne pakiety pomocowe w Stanach Zjednoczonych, to mogą być dobre informacje dla rynków. Natomiast w krótkim terminie oczywiście zawsze istnieje potencjalne ryzyko do korekty. Nigdy nie ma tak, że te ruchy są tak paraboliczne, jakby chociaż w ostatnich dniach na Bitcoinie. Na rop, przepraszam, na złocie mamy do czynienia z taką potencjalną formacją odwrócenia ruchu tego spadkowego, natomiast tutaj cały czas dużym zagrożeniem dla złota jest sytuacja związana z rentownością obligacji amerykańskich, więc tak długo jak rentowności będą rosły, tak długo istnieje ryzyko potencjalnych ruchów spadkowych na złocie. W tym tygodniu pierwszym takim potencjalnym oporem może być poziom w okolicy tysiąca ośmiuset dolarów, więc no, ten tydzień strefa pomiędzy tysiąc osiemset a tysiąc osiemset trzynaście może być kluczowa. Jeżeli ropa, przepraszam, ropo, złoto odbije się od tej strefy, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu spadkowego. Natomiast przy takim scenariuszu, gdyby doszło do agresywnego przebicia tej strefy i obrona tysiąc osiemset trzynaście, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego. Sytuacja na srebrze jest bardzo zbliżona. Ostatnie dni to głównie konsolidacja, natomiast ze względu na to, że srebro jest bardziej wykorzystywane w przemyśle samochodowym i ogólnie w przemyśle, to wydaje mi się, że tutaj na rynku srebra są dużo ciekawsze perspektywy do potencjalnych wzrostów. Niemiecki DAX również traci na wartości, więc jak na razie w krótkim terminie zbliżamy się do potencjalnego pierwszego wsparcia w okolicy okrągłego poziomu tysiąca siedemnastu punktów, chyba że dojdzie do fałszywego naruszenia tych ostatnich dołków. Jeżeli cofniemy się powyżej właśnie poziomu trzynaście tysięcy osiemset dwadzieścia pięć, to może dojść do potencjalnego ruchu wzrostowego. No i na koniec ropa. Ropa jak na razie cały czas konsoliduje się po, powyżej poziomu pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć, więc jak na razie w krótkim terminie, tak długo jak będziemy się utrzymywać powyżej tego poziomu, jeżeli na indeksach amerykańskich znowu pojawią się wzrost, to, wtedy, to wydaje mi się, że jest szansa na dalsze wzrosty na ropie W T I. Natomiast jeżeli chodzi o ropę Brent, tak jak na wstępie mówiłem, no, też sobie zaznaczyłem najnowsze właśnie rekomendacje Goldman Sachsa, bo właśnie nam pokazuje to, że do drugiego kwartału ropa Brent może osiągnąć poziom siedemdziesięciu dolarów, trzeci kwartał to jest poziom siedemdziesięciu pięciu dolarów. Więc tyle z mojej strony, życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.